Chyba wszystko działa. Sprawdzamy. Dzień dobry. Dzisiaj z podglądem multimedialnie. Ale laseczki pewnie jeszcze nie będzie widać. Chyba wszystko działa. Sprawdzamy. Fajnie. Będziemy zaczynać mówić teraz, tak? Dzień dobry. Kończymy z muzyczką. Witam serdecznie. Nazywam się Marcin Delowski i przedstawiam Państwu, jak można sobie życie ułożyć na nowo. Po wielkich tragediach czas na wielkie sukcesy. Czy ktoś z nami jest na żywo? Tego nie wiemy. Robimy eksperyment z podglądem. Tutaj mamy troszeczkę. No i to jest taki błąd chyba mój, że zmieniłem tą kamerę na tę drugą stronę, bo ja nie będę jednak widział, co tu się dzieje. Spróbujemy może to rozwinąć. Jakby ktoś mi mógł powiedzieć, jak robić dobre live'y, bardzo chętnie się poduczę. Ile mamy osób na żywo? Na żywo jest jedna osoba. To znaczy się, że ja sam siebie oglądam. Jest dobrze. Dobrze, moi mili Państwo, przechodzimy do rzeczy. Chciałbym bardzo Wam wszystkim podziękować, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie, że lajkujecie, że komentujecie. To wszystko jest bardzo ważne. Na wszystko zwracam uwagę. Nie na wszystko mam czas, żeby każdemu odpisać. Ale to, co jest najważniejsze, to dzisiaj krótko. Moja mama obchodzi 3 razy imieniny w ciągu roku. 1 stycznia, bo jest Miecią. 2 lutego i 26, bo jest Mircią. Więc ten bukiecik dla niej. Wszystkiego najlepszego, pani Mirko.
Kto się dołącza? Michał, możesz dołączyć się do życzeń dla przyszłej teściowej? Zapraszam, zachęcam. Dla Mirosławy zbieramy życzenia lajkiem, uśmiechem, kwiatem, komentarzem. Cześć. Cześć, Michał. Cieszę się, że jesteś, przynajmniej mam do kogo mówić. Chociaż gdyby cię nie było, jestem przygotowany. Oto moja widownia. Na czym polega robienie pieniędzy? <laughs> Pieniądze człowieka się mogą trzymać bardzo łatwo, ale bardzo łatwo też mogą człowieka opuścić. I cała rzecz polega na tym, żeby raz zgromadzone pieniądze pomnażać, a nie wydawać. Kto jest zainteresowany moim sposobem na robienie i pomnażanie pieniędzy, zostanie i posłucha, udostępni, zalajkuje, skomentuje. Po pierwsze, należy wziąć czynny udział w życiu społecznym, czyli w dzisiejszych czasach jest to Facebook, jest to Instagram, jest to YouTube, ale również TikTok. Kto z Was zna aplikację TikTok? Niewiele. I niewiele z Was ma na tej aplikacji konto. Ja badam, bawię się i cieszy mnie to, co się dzieje na TikToku. Bardzo mi to pomaga również w nauce. Druga rzecz to dzieci. Dzieci to jest emerytura, to jest przyszłość, to są pieniądze. Musimy inwestować w dzieci. Ja mam dwójkę, syn Tytus 12 lat, córka Matylda 3 lata. To są moje pociechy, dla których warto się spocić, dla których warto coś zostawić po sobie. Pozwólcie. Żeby mogli powiedzieć, że mieli fajnego tatę, zacząłem pisać książkę. I ta książka jest, jak dla mnie, to jest super sprawa. To są między innymi kwestie terapeutyczne, kiedy można się wygadać, można się wykrzyczeć do pamiętnika, do książki, do bloga, do przyjaciela w liście, w wiadomości. To zawsze człowiekowi lżej. Mnie jest bardzo miło, kiedy mogę się wykrzyczeć do mojej książki, kiedy ktoś może to przeczytać. Lubię, kiedy ktoś mnie czyta, a potem jeszcze coś ciekawego od siebie doda.
Mam też chlebek swój. Mój chlebek jest bardzo nietypowy i bardzo wyjątkowy. Bardzo go lubię i będę promował go, dopóki mi się nie znudzi, czyli do końca. Chlebek ten z ziarenkami jest tak unikalny, że jak już wspominałem, spróbujcie poszukać, spróbujcie znaleźć gdzieś podobny chlebek z ziarenkami chia, który jest dostępny po prostu od tak, idę sobie i kupuję. Prawdopodobnie jeśli będzie dostępny, to trzeba go będzie zamawiać, trzeba będzie na niego czekać. Na mój też. Jaki to jest pomysł na milion? Pomysł na milion to jest zainwestować w siebie milion. Gdy człowiek pobiera wiedzę od najznakomitszych postaci z tego świata, z których czerpie przykład, którzy są dla niego wzorcem. Powielam pewne ruchy u pewnych osób i to daje mi pewność nieomylnego działania. Pomyłek już zrobiłem w życiu tyle, że mogę się tymi pomyłkami z wami podzielić. Każdy z was coś od siebie wnosi do mojego projektu. I ja jestem bardzo podobny do was i wy jesteście do mnie podobni, bo tak naprawdę, jeżeli wzięliście kiedykolwiek kredyt, to ja coś o tym wiem. Jeżeli macie motozajawkę, to ja coś o tym wiem. A jeżeli na przykład żyjecie na emigracji, to też coś o tym wiem. Jak chcecie zmienić pracę, jak jesteście na bezrobociu, też dużo o tym wiem i mogę wam powiedzieć. I każdy z was przeżył jakieś załamanie, czy psychiczne, czy rozstanie, czy utratę pracy, czy utratę bliskiej osoby, albo zwykłą depresję, <clears throat> albo cięższą przypadłość. I ja również mogę w tym temacie wam dużo opowiedzieć. Jeśli macie konflikt z prawem, z komornikiem, też wam o tym mogę opowiedzieć, co byście tylko nie chcieli. Dziękuję wam za to wsparcie i oczekuję tego więcej. Chciałbym się dowiedzieć, co was by interesowało. Cześć Filip. O czym chcielibyście się ze mną dowiadywać, dogadywać?
Na jaki temat chcielibyście się ze mną pokłócić? O, to by mnie bardzo kręciło. Jakby ktoś się chciał ze mną nie zgodzić i powiedzieć, nie masz racji, nie zgadzam się z tobą i to byłoby super, bo ja w tym momencie mógłbym pokazać całą swoją wiedzę, skąd czerpę informacje i jak jestem do tego przygotowany. Czy ktoś z Was zaproponuje coś? Wiktor, dzień dobry. Czy ktoś z Was zaproponuje, o czym chcielibyście tutaj posłuchać? Możecie słuchać o różnych bajkach, wymyślonych, stworzonych, prawdziwych. Jakie tylko chcecie, taką Wam opowiem. A jeżeli nie macie żadnych próśb, to ja będę dalej robił to, co chcę. Na pierwszym spotkaniu powiedziałem Wam, że jest projekt. Na drugim spotkaniu, czyli dzisiaj, pokazuję Wam, że zabieram się do robienia pieniędzy w sposób przygotowany, odpowiedzialny, nietuzinkowy. Mam dużo pomysłów, których nie chcę wszystkich teraz zdradzać. Co chwilkę powstaje coś nowego. Jeśli dzisiaj powiem to, co wymyśliłem pół roku temu, to już jest, jak to można powiedzieć, nieaktualne. Jeśli powiem Wam to, co wymyśliłem wczoraj, to gdy spotkamy się za miesiąc, co to będzie? Nieaktualne. Bardzo chętnie przyjmuję od Was wskazówki na Messengerze. <clears throat> Wysyłacie do mnie wiadomości prywatne i to mnie cieszy. Staram się, jak mogę, brać z tego inspirację, czerpać pomysły, jak Wam mogę jeszcze i coś więcej pokazać. Na dzisiaj bardzo mi się streszcza, bardzo mi się spieszy. Jak widzicie, jest wazonik, jest kwiatuszek, jest koszulka. Pędzę do mamuni. Mamunia moja czeka na mnie. Trzymaj się, Michał. I ja już się nie mogę doczekać tego wieczoru. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że dzieci to jest przyszłość, to są pieniądze, to jest emerytura, to jest filar. I chociaż Kręcata sprzedała mi drugi filar, to była złota jesień w PZU. To było ciekawe, ale w tym momencie na tym koncie nie ma pieniędzy i nie rozmawiajmy o tej kwocie, która tam widnieje.
Sam sprzedawałem ubezpieczenia, tak zwany trzeci filar, i trochę się na tym znam. Wiem, że to jest bardzo ważne. Wiem, że nie każdy sobie może na to pozwolić i nie każdy jest na tyle odpowiedzialny, że rozumie, że to jest tak ważne, że musi sobie na to pozwolić. Trzeci filar. Jeśli ja nie zdecydowałem się na trzeci filar, taki typowy, który znacie z reklam w telewizji, to po dzisiejszym live'ie dowiedzieliście się, jaki jest mój trzeci filar. Są to moje dzieci, wierzę w nie, będę inwestował. Jestem to ja sam, moja głowa, moje dwie ręce, moje dwie nogi, więc inwestuję w siebie, wiem coraz więcej, możecie z tej wiedzy skorzystać. Wszystko, czego dowiaduję się dla siebie, dowiaduję się również dla was. Im więcej wy będziecie wiedzieć, tym ja bardziej na tym skorzystam. Zachęcam do odwiedzania moich stron, udostępniania ciekawszych fragmentów, komentowania. I na dzisiaj to wszystko. Bierzcie się do roboty. Czekam na wasze reakcje. Tak, na wasze reakcje czekam. Do tego jesteście mi potrzebni. Do tego, że ja do was mówię, a wy mnie opierdzielacie albo chwalicie. Dzisiaj taki dzień, <clears throat> sobotnia noc. Będzie dzisiaj gorąca, więc ostatnia sobota karnawału. Dobrze kojarzę? Tak. Faworki, pączki i kto tam co lubi. Zapraszam jeszcze tylko na taką małą prezentację na koniec, kto jest na tyle zdeterminowany, aby zostać. Pokażę Wam kilka zdjęć. O, proszę bardzo. Czego to się zaczęło? Kilka lat temu, wracając z emigracji, kupiłem sobie takiego kłada. W pierwszy dzień od razu złamałem sobie nogę. Przeskrętarzowe, złamanie kości udowej z przemieszczeniem. <clears throat> Dobrze, że nie było otwarte. A to po wizycie kolegi Rafała w szpitalu. Nie piję alkoholu teraz. Tak wyglądała moja rana, a tak wyglądała rehabilitacja u mojej mamuni. Także wiecie, dlaczego się tak spieszę. Selfie stick zrobiony z kuli. Kula do nogi, aby łatwiej było chodzić. I proszę mi powiedzieć, kto z Was może się pochwalić taką instalacją w nodze. O.
Jak wam się to podoba? No, mówią, że to tytan, ale na bramkach, jak mam na myśli lotnisko, to brzęczy. Rehabilitacja u mojej mamusi. No naprawdę jest do czego wracać. I ten chlebek, mój chlebek, nawet z taką dziurą, on przyczynił się do tego, że powstała Matylda i ja. Ja to taki węgiel, który wziął się za siebie i mam nadzieję, że niedługo będę diamentem. A wiecie, co wam jeszcze pokażę? To jest mój nowy komputer. O, MacBook Pro 16. Kosztuje 13 tysięcy złotych i już niedługo będzie mój. Dziękuję ślicznie wszystkim za uwagę. Zapraszam za miesiąc, 22 marca. Będziemy mówić o dobrych nawykach, nowych nawykach, które wypierają stare nawyki. Jednym takim nawykiem jest picie wody na przykład, zamiast picia alkoholu. Do zobaczenia za miesiąc.